Następnego dnia wieczorem postanowiliśmy z Emily, że musimy wykopać groby i pochować dawnych znajomych i ich rodziny. Za jednym z domów rozpoczęliśmy pracę mimo padającego deszczu. Nie wiadomo, kiedy przestanie padać, a smród rozkładających się zwłok dolatywał już nawet do naszego domu. Powoli znosiłem ciała i umieszczałem je w grobach, uważając, żeby za bardzo nie ubrudzić się ich zakażoną krwią. W pewnym momencie usłyszałem jakiś warkot, który dobiegał z podjazdu. Kazałem Emily tu zostać, a sam pobiegłem zobaczyć, co się dzieje. Przed dom Jerego podjechały dwa sportowe auta, z których wysiedli jego synowie, Tom i Mark. Poznałem ich po rudych fryzurach. Nie zauważyli mnie i popędzili do swojego domu, a ja wróciłem do Emily i dałem jej znać, żeby mnie osłaniała. Wcześniej uzgodniliśmy, że w przypadku spotkania z ludźmi ja wychodzę przed dom i rozmawiam, a ona ukrywa się gdzieś z karabinem i ukradkiem trzyma na muszce intruzów, na wypadek jakby sprawy źle się potoczyły. Po pewnym czasie Tom i Mark wybiegli ze swojego domu i ruszyli w naszym kierunku z nadzieją, że znajdą tu kogoś z rodziny. Gdy się zbliżyli, wyszedłem im naprzeciw z rękami w górze, żeby widzieli, że nie stanowię zagrożenia. Na szczęście nie widziałem, żeby posiadali broń palną. Co to ma być? Kim ty jesteś? Odezwał się Tom. Nie poznał mnie. Nic dziwnego, apokalipsa zmienia człowieka również z wyglądu. Znacie mnie, jestem Rick. Widywaliśmy się w warsztacie i u Franka na urodzinach. Wujek Rick, jak dobrze cię widzieć, powiedział Mark. Nadal nazywa mnie wujkiem. Tak się jakoś przyjęło. Zaraz moment, wtrącił Tom. Dobrze albo niedobrze. Wyjaśnij nam, co tu się stało. Nasza rodzina. Ty to zrobiłeś? Ty ich zabiłeś? Zauważyłem, jak Tom mocniej ścisnął swoją broń, a na twarzy malował się gniew. Mark był od niego zdecydowanie spokojniejszy. Wyjaśniłem im pokrótce, co się wydarzyło i przysiągłem, że nie z mojej winy ich rodzina się przemieniła. Dałem również słowo, że nie mam złych zamiarów, a jako dowód kazałem wyjść Emily z ukrycia. Zrozumieli, że gdybym chciał ich śmierci, to już byliby martwi. Przywitaliśmy się z nimi jak na ludzi przystało i razem poszliśmy do domu ze zmarłymi. Ten widok musiał być dla nich szokiem, więc ja i Emily stanęliśmy z tyłu i daliśmy im czas. Z dnia na dzień stracili wszystkich. Następnie pokazaliśmy im wykopane groby. Podziękowali nam za to, że chcieliśmy godnie ich pochować i powiedzieli, że oni zajmą się resztą. Chcieli to zrobić sami. Nie protestowałem, poprosiłem ich tylko, żeby przyszli do nas, gdy skończą. Miałem do nich sprawę. Po paru godzinach zjawili się w naszym domu i zabrałem ich do garażu, w którym stał samochód ich ojca. Chciałem się zapytać, czy mogę go sobie wziąć, czy może jednak oni wolą go zabrać. Bez zastanowienia powiedzieli, że im się nie przyda kolejny samochód i pozwolili mi go zatrzymać. Ucieszyła mnie ta wiadomość. Samochód był nam bardzo potrzebny, a nie chciałem się z nimi kłócić. W zamian zaprosiłem ich na kolację, na przepyszne żarcie z puszek. Usiedliśmy razem przy stole i wspólnie zjedliśmy posiłek, przypominając sobie, jak to było przed apokalipsą. Po wszystkim podziękowali, życzyli dobrej nocy i poszli do swojego domu. Padali z nóg tak samo jak Emily i ja, więc też poszliśmy na górę i położyliśmy się spać. Następnego dnia wstałem o świcie. Za oknem słyszałem silniki samochodów i rozmawiających braci. Chyba gdzieś się wybierali. Zszedłem do kuchni i przygotowałem dla nich trochę jedzenia i wody, ponieważ chciałem poprosić o trochę paliwa, zanim odjadą. W sumie nie wiadomo, czy wrócą. Gdy wyszedłem na zewnątrz, Tom i Mark pakowali swoje rzeczy do bagażników. Spytałem ich, dokąd jadą i kiedy wrócą. Odparli, że raczej nie wrócą prędko, bo od wczoraj ich brat się nie odzywał przez radio i może coś mu grozić. A to ich ostatnia rodzina na tym świecie. Życzyłem im, żeby go znaleźli i obiecałem, że jak go gdzieś znajdę, to dam im znać. Ofiarowałem im torbę z prowiantem i poprosiłem również o trochę paliwa, żebym mógł bez problemu dojechać na stację. Zgodzili się na tę wymianę bez żadnego problemu. Pożegnaliśmy się i bracia odjechali w stronę West Point. Gdy wróciłem do domu, w przedpokoju spotkałem Emily. Poprosiła mnie, żebyśmy pojechali odwiedzić grób Emmy, jej matki. Od dawna czekałem na to pytanie, ale sam nie poruszałem tego tematu. Powrót w tamto miejsce przywoła ponure wspomnienia. Poza tym na pewno roi się tam od chodzących trupów. Wyboru jednak dużego nie miałem. Albo pojadę tam z Emily, albo ona pojedzie tam sama. Byłem bardziej niż pewny, że to zrobi, więc zgodziłem się, ale nie dzisiaj. Dwa samochody dopiero co stąd odjechały i na pewno zwróciły uwagę błąkających się trupów, a może nawet i ludzi o złych zamiarach. Lepiej jeszcze dzisiaj zostać i zrobić coś w domu. A jak przystało na prawdziwego ojca, miałem dla Emily specjalne bojowe zadanie o 7 rano w sobotę. Trzeba zabarykadować okno na całym parterze. W tym celu każdy z nas wziął siekierę i pojechaliśmy samochodem wyciąć kilka drzew. Okolica póki co była spokojna, ale nigdy nie wiadomo, kiedy pojawią się zombiaki. Przekonaliśmy się również, że ludziom też nie wolno ufać. Praca szła nam całkiem dobrze. Rozmawialiśmy, śmialiśmy się, wspominaliśmy przeszłość. To podniosło nas na duchu i wciąż na chwilę zapomnieliśmy, w jakim świecie przyszło nam żyć. Emily opowiadała mi o uczelni, o koleżankach i o chłopakach, a konkretnie o jednym chłopaku. W normalnych okolicznościach, jak to ojciec, byłbym zły, że jakiś gnój kręci się wokół mojej ledwie co dorosłej córki, ale typ pewnie i tak jest już zombie. Z drugiej jednak strony żałowałem, że Emily prawdopodobnie nigdy nie doświadczy takiego życia jak ja w jej wieku. Prawdopodobnie nigdy nie zwiedzi świata, nie zrobi kariery, ani nie pozna, co to prawdziwa miłość. Posmutniałem przez te myśli, co zauważyła Emily i zapytała, co mi jest. Otrząsnąłem się szybko, bo nie chciałem, żeby i jej popsuł się humor. Zaproponowałem, że przed nocą możemy jeszcze odwiedzić leśną chatkę, tu zaraz obok za jeziorem. Jerry trzymał tam trochę jedzenia, sprzętu wędkarskiego i broń myśliwską. Możliwe, że nadal to tam leży.
Spacer po lesie przebiegł spokojnie. Weszliśmy do domku, w którym stał stary piec, łóżko, parę mebli oraz skrzynek. Zgodnie z moimi przypuszczeniami Jerry niczego jeszcze stąd nie zabrał, więc szybko zapakowaliśmy wszystko, co tylko udało się znaleźć. Poszukiwanie domu przerwało nam charczenie zza drzwi. Zombie. Jakaś niewielka zabłąkana grupa musiała nas usłyszeć. Dobyłem broń, a Emily zrobiła to samo. Trzy zombiaki podeszły do okna i kilkoma uderzeniami rozbiły szybę i wpadły do środka. Ostrożnie rozprawiliśmy się z nimi, ale jeden z nich złapał Emily. Na szczęście nic jej się nie stało. Ostatni z nich walił w drzwi, więc wpuściłem go do środka i załatwiłem jednym ciosem. Wyszedłem ostrożnie na zewnątrz, ale już nikogo nie zauważyłem. Zawołałem Emily i wróciliśmy do domu. Korzystając z tego, że nadal mieliśmy bieżącą wodę, obmyłem się z brudu i krwi. Później zjadłem z córką kolację i poszedłem spać, ustawiając wcześniej budzik na 7 rano. Jutro czeka nas podróż do grobu Emmy. Tego poranka spałem wyjątkowo długo, aż do budzika. Zazwyczaj budziłem się przed nim. Wstałem z łóżka i poszedłem do pokoju córki. Ciekawe, czy jeszcze śpi. Nawet nie zdążyłem zapukać, a drzwi jej pokoju otworzyły się i stanęła w nich gotowa do podróży Emily. Szkoda, że do szkoły nie wstawała tak ochoczo. Zeszliśmy na dół i od razu poszliśmy do samochodu. Pierwszym przystankiem będzie stacja paliw. Musimy zatankować samochód i kanistry, żeby mieć na zapas. A następnie pójdziemy na piechotę do naszego starego domu. To dość niedaleko od stacji, a poza tym mniej zombie nas zobaczy lub usłyszy. Podróż upłynęła nam przy muzyce ulubionych rockowych zespołów Emily. Karabiny i Tulipany, Steel Maiden i Jaguar. Jakoś tak się nazywały. Ale nie wiem, jak ona może rozumieć, co oni tam śpiewają. Przecież strasznie tam wrzeszczą. Ech, ta dzisiejsza młodzież. Okolica stacji paliw była dość spokojna. Pewnie w centrum miasta jest o wiele więcej zombiaków niż tutaj. Wyskoczyliśmy z samochodu i szybko wyczyściliśmy okolice ze szwendających się trupków. Teraz pozostało nam tylko zatankować samochód i kanistry i możemy ruszać dalej. Przed odejściem postanowiłem jeszcze schować samochód do myjni, żeby był mniej widoczny. Nie chcemy, żeby ktoś nam go ukradł. Teraz już jesteśmy gotowi. Ruszamy do domu. Przed domem było o wiele więcej zombie niż przy stacji paliw, ale nie zdziwiło mnie to za bardzo. Gdy stąd uciekałem wiele dni temu, przez tę okolice przeszła prawdziwa horda. Wszystko przez tego jednego żołnierza. Kiedyś mieszkaliśmy tutaj we trójkę. Mieliśmy piękny ogród i miłych sąsiadów. A teraz?
Powybijane okna, zakrwawione ściany, uschnięte oraz zadeptane kwiaty i już niemiłych sąsiadów. Gdy rozprawiliśmy się z grupą przed domem, Emily ruszyła pędem do środka, a ja zaraz za nią. Najpierw pobiegła do szafki na książki i wyciągnęła stamtąd kilka rzeczy. Potem wbiegła do swojego pokoju i zaczęła wyciągać coś z szafy. Przyjrzałem się, co tam pakuje. To były pamiątki, zdjęcia, pamiętniki, zeszyty ze złotymi myślami i parę drobiazgów, które dostała kiedyś od mamy. Gdy skończyła, podeszła do mnie z załzawionymi oczami i powiedziała, że możemy iść do grobu. Widziałem i czułem, że za chwilę nie wytrzyma i się rozpłacze. Zaprowadziłem więc ją do mamy, żeby miała to już za sobą. Jak tylko z daleka zobaczyła grób, rozpłakała się i pobiegła w jego stronę. Upadła na kolana tuż przed nim, zupełnie nie zważając na okoliczne trupki. Spokojnie, córeczko, poradzę sobie z nimi. Pomyślałem i zająłem się wybijaniem zombiaków, gdy Emily rozpaczała przy grobie. W pewnym momencie z wrzaskiem wstała i podbiegła do jakiegoś zombiaka i z wściekłością zaczęła okładać go kijem. Uspokoiła się i wróciła do grobu, a ja usiadłem obok niej. Spędziliśmy tam chyba z pół godziny, rozpłakani i wtuleni w siebie. Zaczynało robić się ciemno i musieliśmy znaleźć jakieś miejsce do spania. Dom rodzinny odpadał, nie było w nim okien i niektórych drzwi, ale może któryś z domów sąsiadów się nada. Poszliśmy najpierw sprawdzić sąsiedni dom. Wnętrze domu wyglądało dobrze. Trochę krwi na podłodze i kilka wybitych okien. Sprawdziłem pozostałe pokoje, ale w nich nikt się nie czaił. Emily postanowiła, że zrobi nam jakąś kolację ze znalezionych puszek, a ja wyszedłem na zewnątrz ściąć jakieś drzewo, żeby zabarykadować deskami zniszczone okna. Nie chciałem, żeby w nocy wpadł nam do środka jakiś zombiak. Przed położeniem się spać chciałem jeszcze sprawdzić, czy jakikolwiek kanał telewizyjny wciąż działa. Na większości kanałów sygnał już zanikł, ale na jednym wciąż coś nadawali, niestety bez obrazu oraz z prawie niezrozumiałym głosem. Pewnie to wina anteny. Wyłączyłem telewizor i porozmawiałem chwilę z córką. Trzymała się dobrze, ale była już bardzo zmęczona. Mi też powoli zamykały się oczy, więc poszliśmy spać.